Hej, wiosną i latem bardzo dużo się dzieje w świecie kaktusiarzy. A mianowicie oczywiście nasze rośliny i kwitną, i widać, jak rosną, rozwijają się, ale też jest pełno wystaw i kiermaszy. Także zapraszam Was na wystawę zorganizowaną przez hrabstwo Wiltshire, oddział Brytyjskiego Towarzystwa Kaktusów i Sukulentów. Taka wystawa odbywa się co roku, a na niej można zakupić różnego rodzaju rośliny, nie tylko sukulenty i kaktusy. Poza tym jest tombola, czyli loteria, a także była wystawa, można było również kupić bonsai i oczywiście przyłączyć się do towarzystwa lub dowiedzieć się więcej, jak hodować te rośliny. No a także w tym roku w moim oddziale po raz pierwszy, jeżeli się nie mylę, osoby, które przyszły, przynajmniej 50 z nich, to mogło otrzymać do nasiona do wysiewu, cały taki zestaw. Dosyć dużo było osób, które przyszły zobaczyć tą wystawę i to nie tylko tacy zatwardziali miłośnicy kaktusów i sukulentów, ale ogólnie osoby, które lubią rośliny. Także było podać 60 klas czy kategorii. Ja wystawiłam dwie rośliny, jedną w kategorii Echeverii, drugą roślina to był Rhipsalis. I chociaż się nie spodziewałam, to miło mi poinformować, iż każda z tych roślin zajęła trzecie miejsce w swojej kategorii. A jakie to konkretnie rośliny przyniosą na wystawę, to później Wam pokażę. Także zapraszam Was do obejrzenia, bo naprawdę niezwykłe rośliny można zobaczyć. Przepiękne okazy, nie tylko tak mniejsze, ale także już bardzo dorodne. A jednocześnie chciałam Was poprosić o polubienie tego filmiku czy skomentowanie, bo to wszystko pomaga w rozwoju mojego kanału, no i w rozpowszechnianiu go na YouTubie. Tak jakoś tak działa ten algorytm. Także dziękuję i zapraszam do subskrypcji również. A u góry znajdziecie też odnośnik do filmiku, który wcześniej zrobiłam z jednego ze spotkań mojego oddziału, gdzie właśnie były podane informacje, jak na co zwrócić uwagę, jak wystawiamy rośliny właśnie na takich pokazach.
A czy wy byliście już w tym roku na jakichś kiermaszach albo właśnie wystawach? Dajcie mi znać w komentarzu. Dobrze, zostawiam Was, żebyście sobie obejrzeli w spokoju i zapraszam do następnego filmiku. Pozdrawiam, pa!